W Kielcach będzie strefa kibica. Na terenie kampusu Politechniki Świętokrzyskiej powstanie obiekt, w którym kibice piłki nożnej będą mogli nieskrępowanie, w odpowiedniej atmosferze obejrzeć mecze turnieju Euro 2012. Strefa kibica mieścić się będzie nieopodal hali sportowo-dydaktycznej uczelni. Stosowna umowa pomiędzy profesorem Stanisławem Adamczakiem, jej rektorem, a Cezarym Obręckim z firmy Vision została dzisiaj podpisana.
Założeniem, celem, misją Politechniki jest to, że Politechnika powinna być na wszystkich płaszczyznach działania w stosunku do młodzieży, do ludzi dorosłych otwarta. Dlatego strefa kibica jest przykładem tego typu, że wychodzimy z założenia, że miejsce Politechniki, kampus Politechniki powinien być otwarty, powinien być przyjazny na różnego typu inicjatywy, niekoniecznie nawet Politechniki Świętokrzyskiej, żeby udostępniać, umożliwiać, pomagać tym, którzy wychodzą z cennymi inicjatywami. Ja po prostu w życiu nie planowałem, że taka strefa może powstać. Ale w momencie, kiedy organizator główny się pojawił u mnie, to moja decyzja była po prostu od razu powiem, na tak.
Teren strefy będzie ogrodzony i zamknięty, a prowadzić do niego będzie tylko jedno wejście od strony Alei Solidarności. Pomieści około 900 osób, z czego w strefie VIP przewidzianych jest 40 miejsc. Oprócz możliwości obejrzenia meczów na telebimie o powierzchni 15 m2, organizatorzy strefy przygotowali też inne atrakcje.
Przewidujemy zorganizowanie takich imprez towarzyszących dla osób, które odwiedzą naszą strefę. Będą konkursy z nagrodami poszczególnych sponsorów czy partnerów strefy. Będziemy rozgrywali turniej wirtualnej piłki nożnej.
W celu kontroli ilości osób przebywających na terenie obiektu impreza będzie biletowana. Koszt wejściówki to 5 zł. Strefa działać będzie od 8 czerwca do 1 lipca w godzinach od 15 do 24.